Siemanko, czas zacząć sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Tak sobie postanowiłem w tamtym roku, że e, co roku będę zaczynał sezon na totalnie nowej wodzie. Tak też jest tym razem. Jesteśmy, bo nie jestem sam, nad łowiskiem Korzecznik, Wielkopolska. Przyjechaliśmy nad ranem, odespaliśmy trochę trasę. Pierwsze zestawy w ogóle zrobiliśmy, słuchajcie, z rzutu, P V A, rzut. Jak to mówią, byle przed siebie, ale żeby coś w wodzie leżało, parę godzin snu, żeby jednak nockę trasy sobie zrekompensować w ciepłym śpiworku. W środku w namiotach fareleczki, bo jest prąd, także jest cieplutko i bardzo fajnie. No i teraz bierzemy się za robotę, <clears throat> sondujemy sobie wodę. Jest to woda o takim typowym charakterze rynnowym właśnie. Tutaj zaraz yy, parę metrów od naszego brzegu schodzi już tak do około trzy osiem do czterech metrów, się ciągnie tak do cztery trzy około i później pod drugim brzegiem znowu sobie wychodzi. Także dosyć proste ułożenie wody tutaj bez żadnych yy, górek, dolin i tak dalej. Dosyć płaski środek, typowa taka rynnóweczka o średniej głębokości. I co znalazłeś ciekawego?
Ogólnie to nie jest, zatoki są dobre.
Tak?
Tak, namulone, ale trzy i siedem w jednej, w następnej mamy dwa i pół przed e, ścianą Zielska. No i tutaj z samego brzegu mamy bardzo dużo mułu, trzydzieści centymetrów na dwa i pół metra.
Z brzegu dużo jest, nie? Ale później jak już spada i wychodzi tam do, do około czterech, jest spoko, nie?
Tak, ale dokładnie, później typowo, typowo tak, rynnowe, mamy na cztery i pół, wiesz, i wszystko schodzi łagodnie z brzegów. Także zobaczymy, poszukam w tym mule po prostu. Może wiosna zaczyna wszystko odżywać i w mule też coś się dzieje, a on będzie szukał.
No tam wiesz, jakaś ochotka, jakiś pokarm, nie?
Tak, tak, i do tego jeszcze dorzucę właśnie ochotki, bo wziąłem ze sobą i zobaczymy, jak on na to zareaguje. Pierwsza doba.
Ale nie uwierzycie, jakie są jaja. Do Roberta mówiłem, że chodź chociaż tam właśnie zrobimy te wędki z rzutu, P V K. Często tak brania były na początku. Usiedliśmy w namiocie zjeść przed wywózką i pojechała lewa wędka. Nieduży karp, ale jest. <laughs> Złowiłem rybę pierwszą, no coś niesamowitego po prostu. Zobaczcie, ta ryba w podbieraku sobie czeka. Rozłożymy matę, zaraz ją zobaczycie. Petarda. No i pokażę wam pierwszego karpia. W życiu bym się nie spodziewał, że tak to się zacznie, słuchajcie. Nie jest duży, ale, ale to nieważne. Pierwszy odjazd, a zaczął delikatnie opadać swinger i później podnosić się do góry. Taki z sześć kilo. Ale jaki fajny. Naprawdę jestem tak, słuchajcie, szczęśliwy. Tu rzuciłem Ronnie Riga z małym pop-upem N S jeden.
To jest dobry czas. Petarda.
Pozytywne emocje.
Tak jest, stary.
<laughs>
Działamy dalej. Dobry początek. Za rybeczkę pierwszą, nie?
Za rybałki. <laughs>
Bęk. Nawet sobie nie wyobrażacie, jaki jestem szczęśliwy po prostu. To jest coś pięknego. W marcu zacząć sezon i złowić rybkę. Petarda. Każdemu życzę.
Nawet sobie nie wyobrażacie, jaki on jest szczęśliwy, jak załapał tę pierwszą rybkę. W marcu.
No kurde. A powiem ci, kolanko, kolanko zadrżało.
<laughs> Petarda.
<laughs>
<laughs> Naprawdę, pełnia szczęścia. To są rybałki, to jest życie.
Tak jest.
Aha.
To jest karpiowa przygoda.
<laughs> Każdej chwili szkoda.
Zobaczcie, jaka jest petarda. Wieczorowe branie u Roberta. Za chwilę zajdzie słońce, jest już po dziewiętnastej.
Dwie czternastki, głębokość dwa i siedem przed ścianą zielska na namułku.
I zobacz, tonące, nie? Na mule się sprawdziły, nie?
Tak, tonące. Tak, dałem dłuższy przypon, także piękna ryba. E, dokładnie, odwiedzała to miejsce, było widać, że wiosna już zaczyna działać, także polecam.
Super jechał, w ogóle fajne emocje, kurczę. Mimo że ja się czuję cały czas, jakby to była listopadowa zasiadka, naprawdę, nie?
E, dokładnie, ale wiosna działa. Piękna ryba.
Mamy kolejny dzień nad łowiskiem Korzecznik. Ten dzień zaczął się super, bo już z samego rana miałem rybkę. Od razu ją wypuściłem, wiał straszny wiatr, także nie dałoby się tego nagrać. Zresztą pogoda naprawdę nas nie rozpieszcza. Teraz uwierzcie mi, że to, co się dzieje, bo ten wiatr na pewno słychać, jest e, dużo słabiej niż było o poranku. W dzień rybę doławia Robert, za chwilę ją zobaczycie, wspaniały karp, a my powoli uciekamy na stanowisko sąsiadów, bo oni też mają ryby.
Piękny, złotołuski wojownik. Wziął po cichaczu, przeszedł pod dwoma wędkami i zaparkował u Pawła w zestawach.
No to był cyrk, co?
<laughs> Tak, to naprawdę wyjątkowa sytuacja.
<laughs>
Skryty wojownik, piękne złote łuski. Zadatek na piękną rybę.
Ale super i u naszych, ale zobacz, u naszych sąsiadów też są ryby.
Do tego waleczną, naprawdę bardzo waleczną.
Po pierwszej dobie łowisko nam się tak otworzyło, jest super, nie?
Tak.
Biorą nieduże, ale kurczę, woda siedem stopni, cud, że cokolwiek gryzie, no.
Piękne jesienne karpie na wiosnę.
Jesteśmy u chłopaków na stanowisku. Proszę bardzo.
Witam.
Bielu Tomeczek.
Siemano.
Macie dwie rybki fajne.
Tak, dokładnie, mamy dwie rybki. Jesteśmy właśnie, mija pierwsza doba, co nie? Jak tutaj jesteśmy.
No powiedzmy tak.
Udało nam się złowić,
No, pierwsza doba, no.
Pierwsza doba, no tak, tak.
udało nam się złowić trzy rybki. Dwie rybki mamy w worku, zaraz wam je zaprezentujemy. Jest to moja w ogóle pierwsza wspólna zasiadka z Tomkiem.
Wspólna zasiadka, dokładnie. I nie ostatnia.
Pierwsza wspólna, nie ostatnia na pewno.
No, dokładnie.
O, taki spontaniczny pomysł.
Dokładnie.
No.
Zróbmy sobie razem rozpoczęcie se sezonu wspólne. Byłeś już tu, Bielu, na Korzeczniku, więc woda pewna, sprawdzona.
Do, tak, dokładnie. Byłem tutaj, byłem
Coś wspaniałego.
No, dokładnie.
tutaj wcześniej na trzynaste, teraz jestem na jedynce. Paweł właśnie akurat siedzi na trzynaste.
No my z Robertem trzynachę mamy, nie?
No, jest fajna woda, jest początek, jest dzisiaj pierwszego kwietnia, prima aprilis, to nie?
Ale nie żartowali, mają ryby i te ryby zaraz wam pokażemy.
Ale nie, <laughs> mamy ryby. Ale są i to nie jest żart.
Mamy rozpoczęcie sezonu. Jest dublecik. Rybki złowiliśmy tak z rana, no nie? Nam wzięły.
Rańsze brania.
Tak. Może nie jakieś duże, no ale sezon rozpoczęty.
Wszystko rano.
Ale fajnie jest, kurczę.
Mamy...
Nie jest źle.
Nie jest
Woda
Panowie, zobaczcie,
źle.
zimna.
siedem stopni woda, nie?
No dokładnie.
Dokładnie, jest załamanie pogody, jest bardzo zimno. W ogóle śnieg w połowie Polski to śnieg pada. Dzisiaj mamy prima aprilis, no ale rybki są prawdziwe.
No dobrze nasz.
To jest nasza wspólna zasiadka z Tomkiem.
Także.
Pierwsza wspólna, nie ostatnia.
Dokładnie. I miejmy nadzieję, że nie
No ale co panowie,
Działamy.
ostatnia.
jeszcze dwie nocki przed nami, to się wszystko może
Dokładnie, mamy jeszcze dwie nocki
No
wydarzyć, kurczę.
i
oczywiście.
A jutro jeszcze gospodarz dojeżdża, także
Czekamy, zmieniamy zestawy.
dokładnie.
siły będą wzmocnione.
Jutro jeszcze Radek dojeżdża, tak samo będziemy łowić rybki, ale jest dobrze. Jestem tutaj drugi raz. Pierwszy,
Fajna woda.
Nie no, miejsc, miejscówka super jest, nie?
No, ty.
pierwszy dzień, mamy, mamy cztery rybki złowione, bo wcześniej były, tylko wypuściliśmy je od razu. Jest dobrze.
No i u nas cztery, także łącznie,
Co to więcej chcieć?
No.
słuchajcie, osiem ryb po pierwszej dobie, absolutnie okej, na początek sezonu petarda, nie?
Jest dobrze. No dokładnie. Dokładnie.
No dobra, wypuszczamy.
Wypuszczamy ryby i działamy dalej.
Zaczął się kolejny dzionek. Nadal nie ustępuje wiatr. Dzisiaj o tyle co jest spoko, że jest trochę słońca. E, jedno branie puste u mnie. Było branko, później podniosłem kij, nic. Robert stracił jedną rybę. E, temperatura wody mocno spada. E, wczoraj, jak to sondowaliśmy, było sześć i dwa albo sześć i trzy stopnia. E, a jak przyjechaliśmy na łowisko, było ponad siedem, także jest duży spadek. Co się odbiło trochę na aktywności ryb, jednak powiem Wam szczerze, że jadąc tutaj, brałbym ten wynik w ciemno i tak, który zrobiliśmy, bo kurczę, tyle rybek przy tak zimnej wodzie, coś pięknego. No co z twoją rybką było? Straciłeś?
Zerwała cały zestaw.
No co, poszła w krzaki?
Tak, z samego środka wypompowała. Mm, tradycyjnie oczywiście, tak jak ta ostatnia, pod dwoma zestawami przeszła.
No.
Zgarnęła jeden po drodze i w krzakach zaparkowała.
No bo ty tam co też masz około czterech metrów, nie? W tej zatoce.
Tak, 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 dokładnie.
W takich środkowych częściach, nie?
W środkowych częściach jest tak, cztery i jeden i schodzi do dwa i siedem, później już jest namułek trzydzieści centymetrów, także już tam nie wjeżdżam przed tym namułkiem.
No to jest bardzo, bardzo podobnie chyba wszędzie, co? Tutaj tak od trzech metrów z groszami zaczyna się ten pierwszy spadek i później w zasadzie to jest różnica dwudziestu do trzydziestu centymetrów.
Mm. Dokładnie, są jakieś tam miejsca specyficzne przy tych brzegach, ale tak, ale to...
No, takie, takie rynienki. Masz u ciebie fajnie jest ten dopływ, dopływ tej rzeczki, nie?
Tak, właśnie na tym głównie się skupiam. Squid bardzo fajnie tam pracuje. Mm.
O, czyli na, na śmierdząco, nie?
Tak, na śmierdząco właśnie. Dwie czternasteczki robią robotę. Jedna jest zostawiona wędka pod ścianą zielska na dwa i siedem i właśnie ta, co mi wyjechała, to cztery i dwa już była dalej właśnie od wypływu tej rzeczki.
Mhm. No czy to masz tak od dwa siedem i do czterech z groszami, nie?
Mm, dokładnie, tak, to, to schodzi wszystko w jednej linii.
Zestawy. No to tak samo. Ja na przykład mam wszystko tak od trzy osiem do czterech, nie?
Mhm.
Dobra, może kurde, jak przestanie wiać, to później jakieś zestawy się uda pokazać. Chciałem też dronem polatać, ale przy tym, co tu się dzieje, kurde, boję się o sprzęt, powiem wam szczerze.
Dokładnie.
I siedzimy, koczujemy cały czas w namiotach.
Ale zaraz to przewozimy. Ostatnia doba przed nami, dwie doby już za nami i efekty jak naprawdę, kurde, jak na przejściową taką marcową jeszcze zasiadkę, jeszcze o marzec zahaczyliśmy, to naprawdę absolutnie w ciemno brałbym taki wynik, bo jest super. Tutaj nasz właśnie obóz. Wchodząc już na pomost, właśnie po prawej stronie, to jest ta duża zatoka i otwarta woda. Podoba mi się, bo stanowiska są porobione tak, że właśnie nie siedzi jeden na drugim. Jest pełna taka, jak ja to mówię, intymność, ale też dużo miejsca, żeby właśnie położyć zestawy, a nie jak na niektórych łowiskach się było, tam jest pomost na pomoście, jest jedna wielka tragedia, nie? A tutaj naprawdę, kurczę, miejscówek jest do wyboru, do koloru. Stanowiska też są, słuchajcie, żeby było śmieszniej, tylko na jednym brzegu, a na przeciwległym brzegu są takie znaczniki, każdy widzi, dokąd ma obszar swojego stanowiska. To też jest super i myślę, że dzięki temu po prostu nie ma później <clears throat> jakichś spinek z sąsiadem, że yy, wrzuciłeś się na moje i tak dalej, nie?
Zabieramy się do zmiany zestawów. Stawiam teraz na trzysta sześćdziesiąt. Przycięta kulka popek, siateczka P V A, parę kulek na zestaw będzie szło.
I chyba na słodko tutaj u was się sprawdza, nie?
I no tak, słodkie, słodkie tematy.
Mhm.
Ja akurat tutaj orzech tygrysi, mój ulubiony smak, więc jedziemy.
I czym sypiesz, powiedz?
Parę kuleczek na zestaw, dosłownie dwie garści i siateczka P V A.
Du- dużo syp? Parę kuleczek, tak? Mhm. Czyli tak typowo punktowo.
To wszystko, tylko, tylko, tylko punktowo.
A dopalasz czymś to jeszcze, czy nie?
Nie dopalam. Mam tutaj kuleczki dobrze dopalone, więc one są bardzo aromatyczne, więc nie do, dodatkowo ich nie dopalam.
No one aromatyczne są, fajnie ten zapaszek orzeszka jest super, nie? I kilka słów może o miejscu? Właśnie tutaj, gdzie, jakie miejsca masz?
Miejsce zmienię, zmieniam z powrotem na, bo brania są widok, tylko wychodzą jakby spod brzegów.
Mhm.
Zmieniamy teraz z głębokiej wody na, na podbrzeg, żeby, no zobaczymy, bo to
Ile tam masz? Pewnie około trzech metrów gdzieś, nie? Czy jeszcze płycej?
znaczy teraz mam zestawy na cztery i pół metra, przekładam teraz tak na około półtora do dwóch metrów.
A, czyli tak totalnie płytko, nie?
Pod, pod brzeg, tak, dokładnie.
No ale zobacz, słoneczko dzisiaj trochę się wychyla, może one tam wejdą, nie? Na, na płycaczka.
No, wszystkie brania nam stamtąd wyszły, więc y, trochę się ciepło fajnie teraz zrobiło, więc no liczymy, że, że jednak z tej płytkiej wody coś wyjdzie.
Radku, od tamtego roku co się zmieniło na łowisku? Trochę na pewno ryb dopuściłeś, prawda?
Tak, tak, były zarybienia. Jedno takie większe Około pięćdziesięciu sztuk rybek w przedziale tam około dziesięć kilogramów do jedenastu dwanaście, tak.
Ja tam widziałem na internecie, bo obserwuję strony, to właśnie widzę tam często tam dorybiasz, nawet nieraz mniejszej ilości tych, ale tam systematycznie jest
Wcześniej było zarybienie w grudniu też ryby, no było kilka sztuk tylko, ale, ale takie w przedziale dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery kilogramy. <clears throat> No czekamy na nie, czekamy.
dużo pełnołuskich, co nie?
Dużo dzikusów też, tak.
Wpuściliście.
Co pływa w tej wodzie, do końca nikt nie wie, tak, bo od dwóch lat.
Dokładnie, bo tą wodę masz dopiero od dwóch lat, od trzech lat.
O!
Może będzie branie na żywo.
Może będzie branie.
No to tak, masz tą wodę od dwóch lat, no nie?
<laughs> Tak.
I tak wcześniej to, to było tak samo, było jakieś tam łowisko.
Nie, wcześniej nie było łowiska, wcześniej to no, no miał prywatny też właściciel. E, no ale tutaj nie było, długo miał wodę, ale nie było od e, kilkudziesięciu lat.
Długo miał tą wodę? Czyli tu na pewno jakieś karpie stare przed twoim zarybianiem.
Były zarybiania, tak, były zarybiania, ale też no tu nie było prowadzone jakiejś tam gospodarki stricte e, takiej rybackiej, tak.
Ale na pewno są takie stare karpie jeszcze przed tobą, co tam na pewno już tutaj zostały.
E, w jednym, w jednym z postów właśnie pokazałem, że, że w dwa tysiące bodajże jedenastym czy, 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 czy dwunastym roku e, któryś tutaj z sąsiadów <clears throat> wyciągnął karpia no, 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 wielkości około dziesięciu do jedenastu kilogramów. Także co pływa do końca w tej wodzie, nie wiem, tak?
Potwierdzona ryba ma dziewiętnaście kilo, tak?
dziewiętnaście sześćset złowiona na początku sezonu w dwa tysiące bodajże dwudziestym czy dziewiętnastym, że pamiętam.
Twoja największa, jaką wpuściłeś, dwadzieścia cztery miała chyba, tak?
dwadzieścia cztery kilogramy.
Cały czas czeka do złowienia.
Wrzuciliśmy, wrzuciliśmy, zarybiliśmy to łowisko taką, taką rybą. Co jeszcze? No, nie wiem, sanitariaty, poprawiliśmy prąd, zabezpieczenie.
Tak, jeśli chodzi o warunki na łowisku, to jest naprawdę super.
Jest okej, dojazdy. No fakt, to jest ukształtowanie terenu, jest górzyste, tak?
Na każdym stanowisku mamy prąd.
Tak. Jest też monitoring, także nie musimy się bezpiecznie.
No, jest monitoring, jest bezpiecznie. Łowisko dookoła jest, jak zobaczycie, przyjedziecie, jest ogrodzone. Naprawdę jest bezpiecznie.
Tak.
Naprawdę jest fajnie, nie? No teraz tak może nie widać, jak tu się zazieleni, to jest o wiele lepiej.
Tak. Jest cień.
No, jest dokładnie. Bo, bo te stanowiska są tylko po jednej stronie, która jest właśnie zacieniona, bo są drzewa.
Tak. Stanowiska są duże też, nie?
Duże, tak.
O, myślę, że no, no, dwa namioty takie.
Jest dwadzieścia hektarów wody, a mamy trzynaście stanowisk, tak?
Tak.
No, no czyli je-, jest gdzie łowić.
Do drugiego brzegu mamy około dwieście metrów, sto osiemdziesiąt do, do dwustu metrów.
Dokładnie. Tak jak widać, nie wiem, czy widać to na kamerze, ale jest tam ozaznaczone, każdy ma swoje stanowisko.
Jest, są markery.
Jest granica porobiona, tam żeby nie było jakichś tam kłótni między sąsiadami.
Tak. Tak.
Naprawdę jest spoko.
Michał, jak się łowi na tej wodzie? Jesteś tutaj już któryś, drugi raz jesteś, tak?
Luks, no jestem tutaj drugi raz.
Tak.
Tak, drugi raz i na pewno nie ostatni, jeszcze się na pewno będziemy tu widzieć.
Tak. Chłopaki z ekipy z Foxa też tutaj przyjechali, odwiedzili nas. Cieszę się, że, że, że im się podoba.
Będziemy tu wracać na sto procent.
Będziemy, aha, będziemy tu wracać.
Tak jest.
Jest to dzika woda, tak? To nie jest takie, to jest jezioro polodowcowe, tak, stare jezioro, kilkanaście tysięcy lat.
Dokładnie. To jest polodowcowe.
Także co, ja zapraszam. E, może jakieś zawody, może jakieś zamknięcie sezonu, otwarcie sezonu, może jakiś tam event y, wasz teamowy. E, także no,
Na pewno coś tutaj
Jesteśmy otwarci na współpracę.
Na pewno skorzystamy, super miejscówka.
wymyślimy. Dokładnie.
Tak.
To co, trzeba panowie wywozić wędki, bo ostatnia doba.
Tak, została ostatnia doba.
Złówmy ryby.
Także wszystkiego dobrego.
Jeszcze trzeba coś złowić. No, jak nie wiem, w Polsce to w połowie Polski jest, leży śnieg. To nawet dwadzieścia centymetrów śniegu w tym momencie leży.
Tak, niedaleko. osiemdziesiąt kilometrów.
I to już nie jest niedaleko się właśnie zaczyna to załamanie pogody. No my to odczuliśmy z tego względu, że te ryby tak trochę <clears throat> na początku brały bardzo ładnie. Pierwszego dnia połowiliśmy.
No.
Wy złowiliście cztery, tak? I my tutaj trzy karpie.
E, tak, przez pierwszą dobę do wieczora, e, cztery doby.
No. Brały ryby. No teraz trochę się uspokoiło, no ale zobaczymy.
Ta nocka dopiero się zablokowała, nie?
No dzisiaj może coś pojedzie.
No chwalcie się panowie, bo nocka u was super była.
Tak, mamy koniec zasiadki. To jest właśnie już sam koniec. Taktyka się sprawdziła. Wywieźliśmy zestawy pod drugi brzeg, blisko brzegu. Udało nam się, każdy z nas złowił dzisiaj rybkę, fajną rybkę. I właśnie prezentujemy te rybki.
No i do góry,
Działamy.
Jedziemy.
Działamy.
super.
Jest! Jak na, na tą porę roku. Piękne rybki, zdrowe.
Jest dobrze.
No woda obdarzyła, nie ma co mówić, super.
No.
Luks.
To co, Michu? Zasiadka dobiegła końca.
Dobiegła końca, jesteśmy bardzo zadowoleni. Na sam koniec udało się złowić, każdy z nas złowił po rybce. Jak na tą porę roku jesteśmy mega zadowoleni, prawda?
Oczywiście. Fajna woda.
Okej. Czyli co?
Połowione, pogoda dopisała, bo mogło być gorzej.
Połowione.
No co się, tylko się cieszyć.
Trzy dni złowiliśmy osiem ryb, jesteśmy naprawdę mega zadowoleni.
Dokładnie.
Chłopaki też tam połowili u siebie na, na trzynastce. No co no, do, do, do następnego razu.
Polecacie, co? Jakieś, jakieś uwagi? Nie, chyba jest okej.
Jest, jest wszystko luks.
Nie.
Do
Do następnego
Wszystko tak jak należy.
zobaczyska, wszystkiego dobrego, gratuluję jeszcze raz i do następnego Foxy, także na razie jeszcze raz.
razu.
Czas to jakoś sobie podsumować. Trzy doby nad fajną wodą. Może od początku opowiemy, jak przyjechaliśmy, co, co tutaj się, się, że tak powiem, działo, nie?
Piąta rano i zimno, bardzo chłodny wiatr.
Tak. No ale co, bo jechaliśmy całą noc, mamy tutaj na Korzecznik sześć, sześć godzin drogi z Suwałk, więc kawałeczek jest. Postanowiliśmy sobie, że po prostu przyjedziemy, żeby żyć wieczorem i tak dalej, jakoś funkcjonować. Porobimy zestawy zrzutu i pójdziemy się przekimać parę godzin i później sobie powywozimy. Traf chciał, pierwsza rybka z rzutu.
Mm, to prawda, kręciły się tutaj przy brzegu.
Bardzo, bardzo szybko. Kręciły się.
Także wykorzystaliśmy sytuację po prostu.
Tak, e, przypon Ronnie Rig, pojedynczy pop-up, e, N S jeden. E, do tego w P V C był Live System i tam był mały pelecik dwa milimetry mm, i bardzo na taki miał skruszone kulki. E, I to się sprawdziło. Później drugą rybę, drugą rybę miałem aż rano. Taką podobny, podobnych wymiarów, one takie pomiędzy cztery, siedem, osiem kilo takie, nie?
Mm. Zarybieniówka taka typowa.
Typowa zarybieniówka, nie?
No i później czekaj, u ciebie było branie wieczorem, nie?
Ale warto wspomnieć, warto wspomnieć, że te zarobiniówki są bardzo ładne. One, nie wiem, czy były celowo tak dobierane.
W zdrowej kondycji są te karpie, no.
Tak, naprawdę piękne kolory, piękne łuski, złote, złote to rzadkość jest po prostu.
No kurczę, naprawdę, umaszczenie tych rybek super, podrosną, będzie, będzie fantastycznie.
Mm.
Ale dobra, teraz idą, idąc dalej, zobacz.
Tak, tak. Dobry materiał.
E, ja pierwsze dwa brania w pierwszą dobę, później ty masz strzał, wy-, wyjętą rybę masz, e, czekaj, bo już nie pamiętam, to była ta wieczorem pierwsza?
Tak, wieczorem.
Wieczorkiem.
Mhm. Tak, z dwa i siedem przy wlocie rzeczki, bo tutaj jest o tyle fajna sytuacja, że na trzynastce przynajmniej jest z prawej strony wlot rzeki, z lewej strony tak, i z lewej strony na jedynce jest wylocik, także te ryby się trzymają po prostu.
No, na, na jedynce wylocik jest, nie?
To jest bardzo dobre miejsce, żeby no tak, zobaczyć.
O. No coś tam, wiesz, jakiś pokarm i tak dalej, nie? Także zawsze <clears throat> takie miejsca, takie miejsca są fajne.
Mm.
Mieliśmy też, ile miałeś spinek? Dwie czy jedną?
Jedną.
Ja też jedną rybkę straciłem, nie? Kurczę, woda zaczęła spadać. Przyjechaliśmy, było ponad siedem stopni, później sześć. Stopień wody w dół na wiosnę to jest dużo, nie?
Mm, tak, wiatr dużo mieszał, cały czas wiał chłodny wiatr od samego początku, w zasadzie od rana.
To nawet ciężko było coś ponagrywać sensownie więcej, no bo słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj w końcu, kurczę, tak nie wieje, nie?
Dokładnie. Nie mogliśmy wyjść z namiotu po prostu.
Nie wieje wiatr taki duży, jest naprawdę leciutki wiaterek, dzisiaj mamy Eldorado. My jesteśmy w ogóle, ostatni, ostatnią kawkę pijemy, jesteśmy w trakcie już takiego pakowanka, nie?
Tak, już na wylocie, no niestety trzy dni zleciały.
No. Chłopaki, którzy siedzieli na jedynce, Bielu, Jaca, Tomeczek, pozdrawiamy, ale mega było, kurczę, razem się spotkać.
Mega, naprawdę. <laughs> Dobre chłopaki. <laughs>
Gospodarz też nas odwiedzał codziennie, kurczę, wspólne obiadki, jakiś tam drink. Mega przyjemnie, przyjęliśmy, super, no.
Dokładnie, tak, zadbał o nas. Dokładnie, zadbał o nas, także odwiedzili nas z żoną, z Katarzyną, też pozdrawiamy, Kasiu.
Pozdrawiamy Kasię.
<laughs>
Naprawdę, naprawdę fajnie przygotowane, słuchajcie, łowisko. Teraz może takich kilka słów o naszych takich odniesieniach, nie? Później jeszcze przejdziemy do rzeczy takich trochę taktycznych. Szukaliśmy wody przede wszystkim nie takiej typowej, jak ja to nazywam, chamskiej komercji, gdzie jeden na drugim siedzi, na jakimś, na jakiejś łące, nie? Tutaj jest dookoła las, nie słychać samochodów, kurczę.
Można odpocząć.
Drogi są daleko, można odpocząć.
Taka woda dla koneserów to jest przede wszystkim.
No.
Tutaj nie przyjeżdżają zwykli tak karpiarze, po prostu ludzie, którzy chcą odpocząć.
Tak, no bo trzynaście stanowisk, zobacz, nie?
No, ten kontakt z naturą jest bardzo ważny przede wszystkim.
No tak, ja sobie nie, nie wyobrażam na takich, wiesz, małych kaczych dołkach siedzieć, nie?
Dokładnie, stanowiska są dobrze porobione, naprawdę każdy jest od siebie odseparowany, że tak powiem.
No.
I możemy tak zdecydowanie cieszyć się chwilą na rybach.
No tak, odpoczęliśmy to naprawdę niesamowicie. Fajnie, bo też jest prąd, gdzie my mieliśmy minusy.
Mm.
Woda w baniaczkach po tej nocy pozamarzała przecież, były kostki lodu.
To prawda, lód stukał rano.
Więc far, fareleczki były grane w namiotach.
<laughs> Taki lodówka też przede wszystkim, jak jedzenie jakieś mamy, to tutaj dokładnie, no ratuje.
E, tak. No jeszcze teraz to teraz, ale latem to taka lodóweczka pod prąd podłączasz i jedzenie masz uratowane, nie?
Tak, dokładnie. To jest bardzo ważne i szczególnie w takiej dziczy.
Tak, także nasze takie odniesienia są naprawdę super. sto procent, że tu wrócimy, bo, bo woda jest bardzo fajna.
I wiesz, to jest stara woda. Tutaj może, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, to co Radek też mówił, że tutaj oczywiście zostały też wpuszczone duże ryby, dwadzieścia cztery kilo bodajże, z tego co pamiętam, ma największa, ale nikt nie wie, co tu, co tu było wcześniej, a wcześniej też było tu zarybiane karpiem i
Tak. Tak, to typowo woda taka niemiecka, że tak powiem.
stary mieszkaniec może się ten, może się trafić.
Dworek jest na brzegu. Widać było, że ktoś wcześniej o to dbał. Mm, dokładnie, tak.
No, z tamtej drugiej strony, aż tam daleko widać, no.
Także na pewno to była woda typowo pod karpia e, robiona, gdzie był gospodarz i po prostu Radek to przejął dobrego manosa, <laughs> że tak powiem.
No. No, wiedział, wiedział jaką wodę wziąć, bo jest fajnie, nie?
Tak, dokładnie.
Teraz tak, może jeszcze o naszych takich taktykach, jakie tu się sprawdziły. Tu przede wszystkim, <clears throat> jeżeli ktoś chce szukać nie wiadomo jakich dołów, góreczek, nie ma. To jest typowa, typowe jezioro polodowcowe o charakterze rynnowym. Czyli te, te dno delikatnie już tutaj parę metrów od brzegu schodzi do około z trzech około metrów. Jest taki ten blacik, pierwszy ma tam od dwa przecinek siedem do trzech, bo do tej głębokości szybko schodzi, później zobacz, schodzi już do około czterech. No już gdzieś tam na środku jakieś cztery jeden do cztery trzy i później znowu wychodzi, nie? Nie ma tam jakichś górek, wąwozików, na stanowisku trzynaście przynajmniej tutaj, nie?
Co jest jeszcze bardzo ciekawe, że mamy dużo brzegów z charakterystycznymi miejscami. Są zwalone drzewa.
No takie letnie miejscówki już typowe tutaj, no.
Jest tak, dokładnie, letnie miejscówki typowe. Jest naprawdę gdzie szukać tej ryby. Jest dużo miejsc z sielskiem tak naprawdę. Wszystko jest porośnięte przy brzegach.
No takie, takie charak- charakterystyczne miejsca, nie?
Mamy trzydzieści centymetrów na mułku, także tak, Paweł ostatnio wyciągnął nawet ochotkę bardzo grubą.
No.
Zresztą widać, że ta ryba po prostu ma naturalny pokarm.
Na jakimś liściu. No na, na zestawie miałem, jak, jak, jak ściągałem, miałem <clears throat> jakiś tam list, listek zaczepiony, jakiegoś krzaczka kawałek. I normalnie, kurde, taka tłusta ochotka, także ta rybka ma tutaj co pojeść.
Mm. Dokładnie, letnie miejscówki typowo, ale na jesień, na wiosnę, tak, dokładnie.
No ale teraz się odsuwaliśmy, no, no tutaj na lato właśnie, no ta zatoka tutaj, no to jest super, nie?
Możemy tu poszukać tak samo.
E, z kolei teraz ja na przykład szukałem ryb bardziej na, na głębszej wodzie, na, na czterech metrach. No i spoko, bo udało mi się złowić dwie ryby, jedną stracić, w zasadzie miałem trzy brania, dzisiaj rano jeszcze linek taki ładny wszedł jako przyłów.
Ładny, naprawdę, tak.
Także naprawdę tutaj przede wszystkim miejsc do obłowienia jest bardzo dużo, nie? To jest spoko, że właśnie nie ma tego ścisku i tutaj w ogóle pole manewru to jest przeogromne, jeżeli chodzi o typowanie miejscówek.
Jest gdzie szukać tej ryby.
Tak. I fajnie, bo latem sobie można przytulić się bliżej zatoki, no chociaż ty z typowo letniej miejscówki miałeś, miałeś brania, nie?
Tak, zdecydowanie. Wszystko z zatoki wybierałem. No i
Zobacz, dwie totalnie różne, dwie skrajne taktyki się sprawdziły. Ja szukałem w typowych takich jesiennych miejscach, bardziej skupiałem się na głębokiej wodzie. Ty obławiałeś tutaj dużo tej partii przybrzeżnej, nie?
to jest fajnie właśnie, że możemy się podzielić. Na przykład jak siedzimy we dwóch, to każdy szuka gdzie indziej ryby i wtedy w tym momencie wiemy.
Tak. I, i teraz bądź mądry, bo i tu się sprawdziło, i tu się sprawdziło, nie?
Tak, dokładnie.
<laughs> I ilościowo tyle samo. Ty miałeś czekaj dwie ryby i spinkę.
Dwie ryby wyjęte, tak. I tutaj...
Ja miałem dwie i spinkę. No tak, no to mamy tyle samo, po trzy brania, nie?
Mm, dokładnie.
Po trzy brania, to jest sześć, sześć brań.
No zrobiliśmy robotę.
No, udało się, powiem wam szczerze, że, że kurczę super.
Yy, sypaliśmy niedużo. Wczoraj jeden zestaw, chcieliśmy odsunąć drobnicę, to, to sypnęliśmy trochę więcej peletów w jedno miejsce, żeby tą, tą zarybieniówkę gdzieś tam przytrzymać.
Dokładnie, polowaliśmy już na duże ryby po prostu.
A, a, a skrajne tak, a skrajne zestawy to dosłownie tam było pięć kuleczek, żadnego peletu, nic. E, taktyka przez trzy dni mojego sypania to było naprawdę bardzo mało kuleczki, e, kulki dopalone, e, bardzo mało peletu i troszeczkę kono-, e, konopi jeszcze używałem i tyle. Wszystko w małych takich ilościach, nie?
Tak, na początku nie ma co po prostu tej rybie podsypywać za dużo. Zresztą to standardowo.
Brania, brania to co u mnie, N S jeden dwanaście milimetrów zrobił mi branie. Później drugie branie miałem na Pacific Tuna, na Waftersa też dwanaście milimetrów. Wszystko na bardzo drobno, nie? I finezyjnie.
Ogólnie tak, dokładnie, czternastki to największy był kaliber nasz i e, squid.
No ja dwunastki na przykład używałem największych. Na te, na te co miałem brania, nie?
Squid się sprawdza na tej wodzie też, chłopaki na squida.
No u ciebie wszystko squid chyba, nie?
Tak, u mnie tak wszystko squid, chociaż też e, Starsberry zagrała.
No, to jest jakieś, to, to jakaś truskawkowa taka, tak?
Tak, coś na słodko, ale ogólnie tak, ogólnie tak, chłopaki to wszystko na squida mieli, także tak.
Tam też chyba dużo na takie śmierdziele połowili, nie?
Tak, tak, tak. Jacek, pozdrawiamy, Jacek zrobił robotę.
No. No Jaca dzisiaj, kurczę, poszalał.
Mm.
Chłopaki w ogóle trzy ryby, które widzieliście wcześniej. <clears throat> Bo też dużo czasu spędzaliśmy razem. Wpadaliśmy właśnie do chłopaków na jedynkę, ponagrywać też rybki, żebyście zobaczyli trochę też z tamtego stanowiska. To takie oficjalne nasze rozpoczęcie fajne sezonu, była pierwsza zasiadka.
Dokładnie. I też jest miejsce, żeby razem się spotkać.
No.
Fajnie, jest grill, jest wiata. Tutaj właściciel zadbał o całe łowisko.
No ta rybaczóweczka z wiatą jest super, nie?
Mm.
Wielki grill, także można sobie jakieś imprezy integracyjne robić, nie?
Tak, sanitariat też jest zadbany, naprawdę super.
A, bo nie, nie wiem, czy wspominałeś, właśnie kibelki też wszystko tutaj są. Od prądu macie kibeleczek.
Wszystko mamy, z widokiem na jezioro. <laughs> Koneserzy docenią.
No. Koneserzy docenią, poranne, por, poranne, poranne dwa i się patrzysz w jezioro.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie, ale naprawdę wszystko jest przygotowane dobrze, wszystko jest ogrodzone, nie boimy się o sprzęt i tak dalej.
<laughs> Mm, tak, dokładnie, to jest super.
No co, trzeba tu będzie wrócić, my pakujemy graty. To, co chcieliśmy, plan, plan minimum został wykonany. Zabrakło trochę większej rybki, ale fajnie, że już udało się jak, jakieś ryby złowić, nie?
No ale już planujemy następną zasiadkę tutaj. To jest miejsce, do którego się wraca i warto wracać.
Tylko chcemy wrócić teraz już typowo latem, nie?
Tak, żeby się zalezieniło, tak.
Typowo latem, jak się wszystko tu z-, z-, zazieleni, będzie super. No dobra, dziękujemy Wam, że dotrwaliście do tego momentu. Ja Ci, Robert, dziękuję za super zasiadeczkę.
Dziękuję, Pawełku, za zaproszenie.
Kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie i wchodzimy w sezon dwa tysiące dwudziesty drugi.